Pierwsze rowery pojawiły się w Europie w dziewiętnastym wieku. The first bicycles appeared in Europe in the nineteenth century. Na początku dwudziestego pierwszego wieku było ponad miliard rowerów. At the beginning of the twenty-first century, there were over a billion bicycles. Są podstawowym środkiem transportu w wielu regionach. They are the primary means of transport in many regions. Stanowią również popularną formę rekreacji. They also provide a popular form of recreation. Podstawowy kształt i konfiguracja typowego roweru niewiele się zmieniła od czasu powstania pierwszego modelu z napędem łańcuchowym około tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. The basic shape and configuration of a typical bicycle has changed little since the development of the first chain drive model around eighteen eighty-five. Jednak wiele szczegółów zostało poprawionych. However, many details have been improved. Rower jest niezwykle wydajny. The bicycle is extraordinarily efficient. Osoba jadąca na rowerze z małą lub średnią prędkością zużywa tylko energię potrzebną do chodzenia. A person cycling at low or medium speed uses only the power needed to walk. Najszybsza zarejestrowana prędkość bez tempa na płaskiej nawierzchni to ponad sto czterdzieści cztery kilometry na godzinę. The fastest recorded unpaced speed on a flat surface is over one hundred forty-four kilometers per hour. Jak wszystkie urządzenia mechaniczne, rowery wymagają regularnej konserwacji i wymiany zużytych części. Like all mechanical devices, bikes require regular maintenance and replacement of worn parts. Wynalazek roweru wywarł ogromny wpływ na społeczeństwo, zarówno w sferze kulturowej, jak i przemysłowej. The bicycle's invention has had an enormous effect on society in both the cultural and industrial realms.